O, ludzie, szybciutko, północ w nocy tutaj walczę z ślimakiem. Pokażę wam sensację. My ludzie nie wiemy, idziecie do lekarza, przepisują środki na oczyszczenie limfy, tabletki, a sam nie wie, co to jest przytulia. Zapytaj lekarza każdego. Kasujecie za wizytę prywatnie 500, 5 stówek i nie wie, co to przytulia. I kończył studia w Oxfordach. Zobaczcie, ślimak, taka prosta rzecz. Ma jeden tylko jeden umysł, także pomyślcie sobie, jeden zwój. I taki ślimak, zobaczcie, na glistnik jaskółcze ziele, zobacz. Tutaj ode mnie nie ma ani jednego, ani jednego ślimaka. Zobaczcie, ślimak, który nie ma jeden zwój, nie ma studiów, nie ma Barbary Kazany, nie ma zielarzy, nie ma Oxfordów. I popatrzcie, co się tu dzieje. Im wie bardziej wy go trujecie, dajecie środki, on idzie na przytulię, on się oczyszcza, bo on wie, że go to uratuje. Zobacz. Przytulia zaatakowana, milion ślimaków. Zobacz, gdzie byś nie spojrzał. Glistnik nie dotkną, bo wiedzą, jak się to skończy. Glistnik go zabije. Zobaczcie, ile ślimaków. Nie do wiary. Sensacyjne wydarzenie, jakie wam pokażę. Taki ślimak, który nie ma szkoły, nie ma studiów i potrafi... Zobaczcie, co się dzieje. Nie, żebym tutaj nakręcał, czy położyłem te ślimaki. Zobacz. Ja walczę z ślimakami, zbieram je teraz. Im więcej wydajecie trucizny, o, nawet takie, zobacz. Nawet muszlowy sobie tutaj przyszedł. Zobacz. I tylko i wyłącznie na przytuli. Jeszcze raz pokazuję. O, zobaczcie tu. Tu jest ich masa cała, zobacz. Tylko ratują się. Wydajecie im trutkę, one, żeby oczyścić limfę, a więc idą sobie na tutaj. O, glistnik jaskółcze, zobacz. Glistnik jaskółcze ziele, nie ma nic. Kolejny glistnik jaskółcze, nie ma ani jednego tego. A przytulia po prostu on wie, co ma, jak ma oczyścić swoją limfę. Taką sensacyjną, pokazuję wam te filmiki. O, zobacz. Ślimak na ślimaku. Zobaczcie tu. Zobaczcie tu, żeby nie być gołosłownym. A więc wiecie, co macie teraz jeść. Ślimak wie, a więc wy też bierzcie rozum z głowy. I przytulie zjadają, oczyszczają się. Wy im dajecie truciznę, a ślimak po prostu ratuje się, żeby oczyścić organizm to, czym go zatruliście wczoraj, tak poprawia sobie swój stan zdrowia. O, no dosłownie tutaj jest cała plaga ślimaków. Nie mogę, nawet na tych wysokich, na wysokich też ślimak wchodzi tam. W środku widzę dziesiątki ślimaków. No zobaczcie to. I ślimak po prostu wie, gdzie, co, czym się otruć własny organizm. Także Polaczom, jesteś zatruty po chemioterapii, więzły chłonne są narażone. Najbardziej trzeba obserwować węzły chłonne. Ja również piję to. Zaczynam dzień mój, teraz 12 w nocy. Zrobiłem sobie przytulię, właśnie poszłem narwać i zobaczyłem, co mnie tu spotkało. Zaraz je zbiorę i moje kury będą miały uzupełnienie diety. I będą mieć witaminę B12.
Taka ciekawostka, doświadczamy, dzielę się z wami. Także idźcie sobie, zobaczcie wieczorem, macie przytulię w ogrodzie, jak ślimak jest inteligentny. I potrafi wam to powiedzieć. A spytaj lekarza, każdego jednego, który kasuje za wizytę i przepisuje cię chemię, czy on wie, czy to jest przytulia. Kończył studia, weź go na łąkę i nie ma pojęcia, co to jest przytulia czepna. I na co jest glistnik jaskółcze ziele. Taka ciekawostka i takie uwagi. Dzielę się z wami, przyjrzyjcie się tym ślimakom, co one zjadają w nocy. Pozdrawiam wszystkich i uczymy się od przyrody i obserwujemy przyrodę i potrafimy przeżyć. Dziękuję, pozdrawiam, dziękuję jeszcze raz. Hej. Ludzie, zobaczcie, największe skurwysyństwo i plaga w tym roku. 12 tysięcy strat. Codziennie zbieram wiaderko, około 2, 3, 5 kg. Zobaczcie, to jest dzisiejszy zbiór, pierwsza w nocy. I takie efekty, zobaczcie, nawet ten mały, nawet muszelkowce, bezmuszlowe, te bez osłony, zobaczcie, co tu jest. I codziennie walczę, jedzą sobie tutaj, możesz dawać trutki, środki, wydać pieniądze. 600 zł wydali na różne środki. No nie pomoże nic, straty ogromne, zjadły 8 milionów kwiatów posadziłem. Kocankę właśnie piaskową, która nasiona kosztują bardzo drogie. I tak walczę, pierwsza w nocy, codziennie. No jedyną radość z tego, co mają, to jest kury, które pochłaniają, mają witaminę B12. I taki ślimak ma, inteligentny jest, wie i wchodzi sobie na przytulię czepną, oczyszcza limfę, ty go możesz truć, a on i tak sobie przeżyje, bo limfa go wyczyści. A więc polecam wam, wiecie, co macie robić. Ślimak wie, co robić, także wiesz, co masz teraz pić. Jesteś po chemioterapii, potrzebujesz oczyścić limfę, boisz się, nie wiesz, co cię czeka. Ja również codziennie zaczynam dzień od właśnie przytuli czepnej. I pokazuję wam, jak ślimak potrafi się wyuczyć i jeść tą przytulię czepną. I to jest mój zbiór, teraz godzinę zbieram codziennie. Niesamowita plaga i niesamowite straty. Nie pomogą żaden sól, żaden popiół, żadne środki, one wszystko mają gdzieś tam. Nie pomoże puszka z piwem, do tego chodzą. Już przychodzi do piwa 10 sztuk, a miliony jest wokoło. Także polecam, pozdrawiam wszystkich, którzy ponoszą takie straty. Już wychodzą z tej tacy. I zaraz rano na śniadanie będą miały co kury sobie wciąć. Pozdrawiam wszystkich, walczę, druga w nocy będę walczył ze ślimakami. Dziękuję i zapraszam was do Normali, jak jeszcze coś tu przeżyje i zostanie chociaż jeden kwiatek. Dziękuję. Walczymy wszyscy, ja nie wiem, kto to stworzył, co się stało w tym roku, że taka inwazja ślimaków. Ciekawe, czy macie, dajcie komentarz pod filmem, czy macie podobne problemy jak ja. Dziękuję, pozdrawiam, bo ja walczę, już nie mam siły, ręce opadują, nie chcę się żyć w tej przeklętej milówce. No to hej, nikt wokoło nic nie uprawia, wszystko zarośnięte po kolana. Jestem jedyny rolnik, który jeszcze coś tu chce zrobić i uprawia coś, no to przyszły na mnie wszystkie ślimaki ze wszystkich terenów. Pozdrawiam serdecznie, dziękuję za uwagę. Oglądajcie, doświadczamy, co się dzieje całe życie. Hej. No zobaczcie, mała konsternacja. Przyglądają się moje zbiory ślimakowe. Zobaczcie. Mała konsternacja, się przyglądają, co to jest i już to znika. I nie potrzeba gęsi, nie potrzeba kaczek, biegusów. Moje kury sobie z tym poradzą, tylko muszę to rękami nazbierać. Na wybiegu też nie ma ani jednego ślimaka. Tam, gdzie kura, to wszystko są w trawie wydziubane.
Zobaczcie to. I już kura ślimaczki nie ma. A wejdą do pojemnika, o. Zobaczcie, co się dzieje. Zobaczcie, ile ślimarów. Nie potrzeba soli, nie potrzeba nic, nawet te z pancerzem, zobaczcie, z pancerzem i se poradzi. Rozbije pancerz dziobem i... No i już ślimak nie ma szans. To mnie przynajmniej cieszy, że mam jedyny pożytek, że kury mają witaminę B12. Uzupełniają białko i aminokwasy. I nie grozi im żadne robale, bo dostają cały czas piołun, są na wybiegu, mają pokrzywę, kwas mrówkowy, także nic im nie zagraża. W naturze kura normalnie ślimak je w trawie i przecież go nikt nie wybiera i nie ma żadnych pasożytów. Natura to wszystko reguluje. Zobaczcie, co się tu dzieje. Jaka radość po ślimaka. I ślimaki zniknęły w sekundzie. Pozdrawiam, tyle jest jedyny ratunek i pożytek z tych ślimaków, że moje kury uzupełniają dietę. I tu zaraz do wiaderka wejdą i zjedzą wszystko. Pozdrawiam wszystkich, codzienna walka, doświadczamy z tymi ślimakami. No dziękuję za komentarze, widzę, że macie nie tylko ja ten problem. Straty ogromne przynoszą mi ślimaki. Tyle pociecha z tych, że to kury zjedzą. Pozdrawiamy wszystkich, dzięki, hej.